Już tradycyjnie, jak co roku, na Stadionie Miejskim w Kościerzynie odbyły się Dni Miasta. Jest to największa impreza w mieście, która jak zwykle przyciągnęła tłumy mieszkańców. W tym roku do wspólnej zabawy przybyłych zachęciły trzy zaproszone przez włodarzy miasta gwiazdy. Jako pierwszy wystąpił disco-polowy duet Long and Junior.
Kościerzyna, tak, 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 wiem, to jest województwo pomorskie. Jesteśmy na bieżni Stadionu Narodowego Kościerzyny. Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy łamią kości.
I są na naszym koncercie przede wszystkim.
Drugim artystą, który stanął tego dnia na kościerskiej scenie, był znany publice między innymi z udziału w programie telewizyjnym Twoja twarz brzmi znajomo Mateusz Ziółko z zespołem.
Pierwszy raz w Kościerzynie, jeszcze tak naprawdę nie miałem okazji poznać tego miasta, żeby gdzieś tam coś ciekawego zobaczyć, bo przed koncertem poszliśmy się na chwilę na drzemkę, ale po koncercie planujemy troszeczkę, że tak powiem, rock'n'rollowo pozwiedzać miasto, więc myślę, że coś, czegoś ciekawego doznamy.
Tegoroczne Dni Kościerzyny zakończył koncert Maryli Rodowicz. W dniu dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku obchodzone jest Święto Polskiej Policji. W tym roku data ta jest szczególnie wyjątkowa, a to za sprawą setnej rocznicy powstania Policji Państwowej.
No dzisiejsze święto jest szczególne, także naprawdę jest to czas podsumowania, gdyż jest to okres, w którym policja kończy swoje sto lat. W swoim wystąpieniu mówiłem, iż był to naprawdę bardzo burzliwy okres powstawania zrębów Policji Państwowej, która dwudziestego czwartego lipca ustawą w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku została powołana. Na naszych ziemiach było to troszeczkę później ze względu na uwarunkowania traktatu wersalskiego, różne inne zawieruchy historii. Jednak policja była zawsze trzonem, który zapewniał bezpieczeństwo i ład na podległym sobie rejonie.
Obchody Święta Policji Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie odbyły się dwudziestego drugiego lipca w sali konferencyjnej Kina Remus. W trakcie tej uroczystości funkcjonariuszom i pracownikom wręczono awanse, odznaczenia i nagrody za zasługi i wyróżniającą się służbę.
Dzisiaj wyróżniono niewielki odsetek tych wszystkich funkcjonariuszy, którzy faktycznie otrzymali nagrody pieniężne, awanse w stopniach czy odznaczenia resortowe i państwowe. Z tego względu, że no, były inne możliwości ich uzyskania, jak na przykład wojewódzkie święto policji. Także można ich traktować jako reprezentantów. W sumie myślę, że stu kilkudziesięciu policjantów zostało wyróżnione w różny sposób.
Uroczystość zakończyła się złożeniem kwiatów przy tablicy upamiętniającej poległych w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego policjantów powiatu kościerskiego.
Po otrzymaniu przez powiat kościerski dofinansowań na realizację programu wyrównywania różnic między regionami w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dwudziestego piątego lipca w budynku Starostwa Powiatowego w Kościerzynie odbyło się spotkanie, na którym doszło do podpisania umowy dotyczącej likwidacji barier komunikacyjnych. Umowę z wójtami gmin Nowa Karczma i Stara Kiszewa oraz Fundacją Sprawni Inaczej i Wspólnotą Burego Misia zawarła starosta Alicja Żurawska.
Przede wszystkim otrzymaliśmy pozytywną opinię Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych co do dofinansowania aż czterech wniosków, bo tyle złożyliśmy z powiatu kościerskiego na usuwanie barier komunikacy-, komunikacyjnych dla osób niepełnosprawnych. To się udało. Otrzymały dwa samorządy powiatu kościerskiego, gmina Nowa Karczma i gmina Stara Kiszewa, na zakup mikrobusów, które będą służyły dla dzieci, młodzieży niepełnosprawnej do dowozu do szkół, zarówno w szkole podstawowej w Nowej Karczmie, jak i w zespole szkół w Starej Kiszewie. Oraz takie dofinansowania do sześćdziesięciu lub siedemdziesięciu procent otrzymały dwie fundacje. Fundacja Burego Misia na zakup mikrobusu oraz Fundacja Sprawni Inaczej dla warsztatów terapii zajęciowej, gdzie ten właśnie mikrobus będzie przystosowany również do przewozu wózków inwalidzkich, dokładnie dwóch. To bardzo cieszy, bo wartość tych projektów to ponad pięćset sześćdziesiąt tysięcy, gdzie środki zewnętrzne to ponad trzysta tysięcy. Oczywiście bez wkładu własnego z budżetów samorządów fundacji nie udałoby się tego zrealizować. To kwota niespełna dwieście czterdzieści tysięcy.
Efektem zawartej umowy będzie zakup czterech mikrobusów, które mają posłużyć osobom niepełnosprawnym. Te projekty mają zostać zrealizowane do końca listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na Stadionie Miejskim w Kościerzynie już po raz dwunasty rozegrano piłkarski turniej drużyn podwórkowych i klubowych o Puchar Burmistrza Miasta Kościerzyna. To wydarzenie już na stałe wpisało się w kalendarz kościerskich imprez sportowych. Inicjatorem tego pomysłu był Henryk Błaszkowski.
dwa siedem dostałem się do rady i tak pomyśleliśmy z ówczesnym przewodniczącym, co trzeba dla dzieci zrobić, którzy zostają w domu, włóczą się po tych ulicach i nie mają co ze sobą zrobić. Może byśmy zaproponowali im grę w piłkę, bo to najpopularniejsza dyscyplina, więc no i stąd to się wzięło. Zaczęło się tam od czterech drużyn, sześć. W dwa W dwa tysiące dwunastym roku to już było lepiej. Gdzieś piętnaście drużyn, około sto pięćdziesiąt dzieci się bawiło, więc stwierdziliśmy, że warto to ciągnąć. Jak długo to potrwa, wszystko zależy od tych dzieciaków, czy będą mieli chęć, czy będą chcieli dalej się bawić. Pieniądze na to się znajdują z Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, także zabezpieczenie finansowe jest, tylko chęć dzieciaków.
Do tegorocznej edycji zgłosiło się czternaście drużyn. Podczas turnieju mecze rozgrywane są w dwóch głównych kategoriach, na poziomie podwórkowym i klubowym.
Cieszymy się, że jest to już dwunasty turniej. Cieszy się on niesłabnącą popularnością. Grają zarówno chłopcy, jak i dziewczęta. Głównym organizatorem turnieju jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Kościerzynie, Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Kościerski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
W czasach, w których tak wiele młodych osób uzależnionych jest od internetu, tego typu inicjatywy cieszą jeszcze bardziej. Dlatego każdemu z młodych piłkarzy życzymy, by w przyszłości grali jak Robert Lewandowski. Wtorek, dwudziestego trzeciego lipca, na długo zapadnie w naszej pamięci. To właśnie w ten dzień nasza zawodniczka w pięknym stylu sięgnęła po kolejny złoty medal. Tym razem na prestiżowym letnim olimpijskim festiwalu młodzieży, który odbył się w stolicy Azerbejdżanu Baku, tegoroczne rezultaty podopiecznej Wojciecha Pobłockiego stawiały ją w gronie kandydatek do medalu. Należy dodać, że jest to pierwszy złoty medal w historii startów polskich juniorów młodszych na letnim olimpijskim festiwalu młodzieży na dystansie trzech tysięcy metrów dziewcząt. W tym sezonie po ustanowieniu rekordu Polski w biegu na dwa tysiące metrów, zdobyciu trzech złotych medali Mistrzostw Polski i nominacji Polskiego Komitetu Olimpijskiego, Olimpia ze łzami w oczach i dumą w sercu wysłuchała Mazurka Dąbrowskiego na najważniejszej imprezie młodzieży, w której startuje trzy tysiące sześćset zawodników. Wielkie podziękowania należą się także trenerowi Olimpii, którym jest pan Wojciech Pobłocki.